Nie? Weźmiemy z niej challenge, myk i uwaga. Dobra, nie ma tego złego, moi drodzy. Teraz myk, podbijemy to sobie. W takim razie lecimy w powietrze, myk. I łapiemy kolejnego reset. R L Exchange, strona, dzięki której z łatwością kupisz itemy oraz kredyty w grze Rocket League. Na każdą platformę i z wieloma metodami płatności. Z kodem bruz otrzymasz trzy procent zniżki na każde możliwe zamówienie. Link do strony w opisie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony bruz i dzisiaj opowiemy sobie nieco o Hondzie Civic, o naszej nowej Hondzie Civic, która weszła do gry. E, robię ten odcinek po tygodniu, e, po pierwsze dlatego, że e, nie nagrał mi się poprzedni, w sensie naprawdę to było niesamowite. Jakiś gościu wyzywał mnie od tego, żeby mi zginęła rodzina, żebym spłonął i żebym się zabił na jedynkach. E, strzeliłem triple flip reseta, no i co z tego? I wszystko poszło do kosza na śmieci. <clears throat> Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony bruz i dzisiaj zrobimy sobie test Hondy. Dlatego nagrywam to jeszcze raz, jeszcze raz sobie powiemy, a raczej wy to pierwszy raz słyszycie, a więc opowiem wam o tym aucie i generalnie jest to samochód grywalny, jest to samochód, który ma hitbox Octane'a i teraz, moi drodzy, będziecie widzieć na ekranie e, hitboxy. Opowiem wam nieco różnicę i to, jak się tym gra. A, a więc, moi drodzy, różnica w hitboxie jest taka, że hitbox Octane'a no jest w miarę dopasowany do samego auta, którym jest Octane, natomiast hitbox Octane'a na Hondzie wygląda w taki sposób, że Honda jest nieco wysunięta wizualnie, jest ciuteczkę wyżej posadzony od jakby wysokości Hondy i przez to, że Honda jest węższa, Honda jest węższa, wydaje się nam, że gramy tak jakby nawet można powiedzieć dominusem i to jest fajne uczucie, bo gramy niby takim długim autem, ale mimo wszystko mamy hitbox Octane'a, który jest naprawdę bardzo grywalnym hitboxem. Poza tym, moi drodzy, zmieniłem sobie ustawienia kamery do tej fury. Możecie teraz zobaczyć, miałem dwieście siedemdziesiąt, sto dziesięć i minus trzy. No i jest to kamerka taka, przez którą faktycznie to auto wygląda jak taki, taka mała paróweczka, ale gdy sobie powiększymy te ustawienia, znaczy da, po prostu odległość zmniejszymy, damy dziewięćdziesiąt i minus pięć, swoją drogą to jest podobna kamerka do Justina, który grał w finale, co strzelił tego zero second gola, to już faktycznie to auto nabiera takiej szerokości i dzięki temu gra się nim naprawdę przyjemnie. Drybluje się też nim przyjemnie, mimo że sami widzicie, że piłka no nie dotyka raczej auta, nie jest nawet blisko, ale naprawdę gra mi się nim naprawdę przyjemnie i zaraz sobie zagramy jedną gierkę dwa na dwa, jedną gierkę jeden na jeden i sami zobaczycie, jak się tym autem pyka, a no naprawdę żałuję, że nie mogę wam pokazać odcinka, który niestety się nie nagrał. Moi drodzy, auto jest oczywiście w Rocket Passie, kod BRUZUWA przed zakupem auta, a jeżeli ktoś będzie chciał czarne kolorki fury, to będzie na końcu odcinka. W tym momencie przechodzimy do spotkania, do spotkania dwa na dwa, no i zobaczycie, jak się tym autem gra, jakie są power hity, no i ogólnie same odczucia w stosunku do tej fury. Podjedziemy sobie i widzicie w ogóle, że ten przód faktycznie jest taki dłuższy i masz wrażenie, jakbyś grał flatcarem, przez to, że to auto jest takie wąskie, takie wąskie i tak może się wydawać, ale na całe szczęście tak nie jest, bo nienawidzę grać flatcarami, nie czuję się Grając nimi nie czuję się komfortowo, a tym autkiem gra mi się naprawdę przyjemnie. Tutaj próba bumpu, Magro fajnie był ustawiony za mną, on tutaj jeszcze leci, próbował to uderzyć. Myk, challenge'ujemy to sobie, odbicie um, do ścianki. No i co? Auto jest zaokrąglone, prawda? Z przodu jest zaokrąglone, więc teoretycznie powinno nam się uderzać piłkę niekomfortowo, ale przez to, że... O, my bad, w ogóle tutaj się troszkę zagadałem. Przez to, że hitbox jakby, tak jak wam pokazywałem, jest trochę e, głębiej niż to zaokrąglenie, to gra się tym autem naprawdę bardzo przyjemnie. No i teraz tak, cofniemy sobie, myk, weźmiemy sobie po padzikach trochę, żeby nie odjeżdżać stąd. No i w razie czego właśnie byśmy mogli utrzymać jakąś presję większą bądź mniejszą, myk. Ok, w porządku. No i cofniemy sobie za tego Magro. Nice. Podjedziemy sobie, to jest nasza piłka. Myk, weźmiemy. Ok, Magro tutaj się ustawił. Trochę nieprzyjemna pozycja, jak na to, że no dla naszego teammate'a. Challenge'ujemy to sobie, weźmiemy. Czy weźmiemy mid boosta? Magro go chyba weźmie, więc nie będziemy tam podjeżdżać. Ustawimy się. No i na razie naprawdę gra mi się naprawdę w porządku. Przez tydzień grałem tym autem, dlatego słuchajcie, późno też jest ta recenzja, dlatego właśnie, że chciałem się nim ograć. Chciałem zrobić coś takiego, żeby pograć sobie tą furą, żeby wam szczerze powiedzieć, jak mi się tym autem gra i na chwilę obecną jest to top trzy aut, top no to auto znajduje się w top trzy takiej tier liście aut, którymi bym sobie naprawdę pykał. Próbujemy przebić tego z jednego z graczy. Myk. Um, weźmiemy sobie stąd setkę. Magro to raczej weźmie, weźmiemy sobie stąd tą piłę, podlecimy do ściany, skleimy to, a raczej fajnie też odbicie wyszło, takie, które zagrażało w jakikolwiek sposób rywalowi. Magro ze strzałem, niestety nic z tego nie wyszło. I teraz tak, będziemy musieli sturnować i clearnąć tą piłkę, a, a raczej sobie ją tak wziąć i Magro, dobra, ma to. Magro wziął tą piłę, oj, mamy ciężką sytuację, więc a, źle się ustawiłem, totalnie źle się ustawiłem, ale Magro to będzie miał, nie będzie miał, więc teraz tak, clear i kurczę, no i mam zero boosta, więc nie jest dobrze. Oj, Magro też potrzebuje przyspieszenia, więc to w ogóle nie jest dobrze. Dobry clear, trzydzieści sześć boosta. Pędra nie użyje flipa, więc możemy zrobić cleara w tym momencie. Weźmiemy sobie stąd setę. Magro tego nie ma, ale ja to zablokuję szybciutko, hop. I jeszcze jakbym złapał ceiling shot, ceiling shot, jakbym złapał po prostu sufit, to mielibyśmy fajną, dogodną sytuację do tego, żeby jeszcze raz odbić tą piłę. Czy Magro to odbije? Nie. Nikt do tego się nie kwapił. Ten gościu na pewno skoczy na raz. I czy to jest in? Nie, nie, nie ma. Na całe szczęście. Podbijemy to tak, żeby Magro to mógł wziąć. Okej, on to odbił. Jeszcze raz on to odbije? Chyba tak, z jakimś flip resetem. W porządku. My to w takim razie odbijemy, ale do boundy na ziemi i Magro to ma. My bad, my bad, my tu podaliśmy rywalowi, także jeden zero dla rywala. Chciałem odbić to na bandę. Chciałem to odbić na bandę, żeby fajnie się podbiło do góry, ale zrobiłem głupi błąd, także do niego trzeba się przyznać i... I tak. Na chwilę obecną, jak widzicie, gra się w porządku, odbija się piłki normalnie, nie mam żadnego problemu z tym, żeby e, jakieś dać boomera, że, że nie ma czegoś takiego, że czuję się niekomfortowo. Gra mi się tym autem naprawdę przyjemnie, ale najwięcej, jeżeli chodzi o dribbling, oczywiście będzie na jedynkach, także czekajcie na one v one. Na razie pykamy sobie to dwa na dwa. Tutaj też za dużo okazji nie miałem do one v one, ale sam sobie ich chyba nie stwarzałem, także co, spróbujemy fliknąć, no i zobaczcie, flick w porządku leci, myk, odbijemy to jeszcze w taki sposób, żeby e, nasz teammate mógł do tego podlecieć, żeby mógł stworzyć zagrożenie, skleimy tą piłkę, hop, pięćdziesiąt, no niestety nie wyszło, ale nie mieliśmy czasu już na to, żeby zareagować jakoś lepiej, bo po prostu piłka mi odskoczyła. Weźmiemy tą piłę, hop, spróbujemy to zreadować, niestety gościu nas wyprzedził, uprzedził nas w zamiarach i teraz ten mój teammate leci. Czy on coś wykombinuje? Nic nie wykombinował. Podskoczymy, wy, wywrzemy tylko jakąś tam mniejszą bądź większą presję i podamy to do mojego teammate'a. Na całe szczęście on to odbił. Mamy minutę, mamy minutę, więc zobaczymy, co się uda uskrobać z tej minuty. Weźmiemy tą piłkę, hop. Gościu musi skoczyć i teraz mój teammate to powinien mieć. Aha, jakimś cudem po jakąś cholerę on odjechał, także musimy mu pomóc, bo dostalibyśmy po prostu głupią bramkę. Myk, szczęczujemy to. Magro jakby mógł podjechać do tej piłki. O, o, głupio się stało ze strony moich przeciwników. Magro dostanie podanie i to powinna być brameczka. Mamy to, mamy to, moi drodzy, jeden do jednego. A więc fajnie, fajnie, wybitnie. No i co, to auto jest niby takie wąskie, ale gra się naprawdę nim przyjemnie. Oj kurczę, ten kick-off mi nie, nie wyszedł. Cofniemy sobie za Magro, ok, myk, on mi to fajnie zagrał, więc możemy to w jakiś sposób tam wykorzystać. Mam mało boosta, no niestety, niestety z boostem tutaj nie byłem na ty. Niech on, niech on tą piłkę weźmie, myk, ok, do góry, fake na tym Pendra z jakimś jump resetem. Odbijemy to w taki sposób, o nie, głupi sposób to odbiliśmy. Musimy to wysave, o, o, we dwóch polecieli. Czy mi się wydaje, czy to jest pusta? I strzał na pustą. No i, i, no i dziękuję, dobranoc. <laughs> Kurde, ale akurat się złożyło, że, że wygrywamy to spotkanie mimo wszystko. No, Magro bardzo dobrze ustawił się w tej sytuacji, no i goście się wyzywają. Dobra, no to co, sfollowujemy to sobie, chyba damy info, żeby dał backrighta, no ale co, piłka chyba dla nas, także, także co, to by było chyba na tyle. Damy jeszcze bombę do przodu, żeby tam jakieś zagrożenie. No i moi drodzy, wygrywamy to spotkanie, przejdziemy sobie do one v one. Zobaczcie, że już są dwa mecze zagrane one v one, bo naprawdę poprzedni odcinek, który nagrałem, był fajny, ale nie ma co o nim rozmawiać. Przejdziemy sobie do meczu one v one, żebyście zobaczyli, jak się tym autkiem drybluje, jak to wygląda faktycznie w praktyce. Moi drodzy, czajcie, że komentarz nagrało mi normalnie, ale jest black screen, dlatego też szybko zapisałem powtórkę i o one v one będziecie mieli bez kamerki. Niestety będziecie mieli kamer bez kamerki, będzie normalnie mój głos, tak jakbym grał w tym momencie, ale będzie to wszystko z powtórki, ze względu na to, że mój O B S jakimś cudem nie nagrywa mi obrazu. Raz mi nagrywa, raz nie. Także, no niestety, ale zobaczycie one v one tylko bez mojej kamerki. Ale cały czas tam będziecie mieli Dźwięk, tak jakbym grał to na żywo, także dziwne, zobaczycie to zaraz. Także słuchajcie, gramy na Bolta, trafiamy, trafiamy zawodnika, który miał Supersonika w poprzednim sezonie, no i co? I zobaczymy, jak będzie się grało. Myk, gościu to sobie skleił, tylko po to, żeby mi to oddać za sekundkę. Dziękuję ślicznie, weźmiemy z nim challenge, myk i uwaga. Dobra, nie ma tego złego, moi drodzy, co by na dobre nie wyszło. Mamy jeden do zera i w tym momencie też Kuksirek wpada, także idealnie to wyszło. To auto jest naprawdę wyśmienite dla mnie, <laughs> bo jeżeli kuksirki wchodzą z takiej pozycji, no to, no to proszę cię, no to widać, że to jest już pode mnie fura. Myk, gościu będzie pode mną stał. Nie wyszedł mu ten challenge i zagramy sobie to do przodu. No i będziemy mieli strzał na dwa do zera, moi drodzy. Także fajnie, fajnie to wyszło. No i objęte prowadzenie. Podjedziemy sobie do przodu i zobaczymy, zobaczymy co, co pogra ten zawodnik. Myk. Hop. Gościu przegrał kick-offa. Weźmiemy sobie stąd boosta. On nas challenge'uje na raz chyba, tak jak też mi się wydawało. Strzał i musimy go bronić, także mamy save'a. Idealny save. Weźmiemy sobie setkę, ale gościu nas wypchnął i chyba będzie próbował to strzelić. Na near posta niestety mu, znaczy na szczęście dla mnie mu to nie wyszło, ale kolejny bump <laughs> uświadamia mnie w tym, że tracimy gola. dwa do jednego dla niego, znaczy dla mnie, jeden gol dla niego. Myk, sfejkujemy sobie tego kick-offa, niech on mi go odda za darmo, dziękuję ślicznie. Weźmiemy sobie stąd piłę i patrzymy, gdzie jest nasz rywal. Czy on nas challenge'uje na raz? Nie. Po prostu flikniemy. Jakoś niekomfortowo się czułem, jak dryblowałem. Wezmę mu setkę, myk, sfejkujemy go, gościu mi tą piłkę odda najprawdopodobniej zaraz, myk. No to jak zrobi pięćdziesiąt, bierzemy mu kolejnego boosta i po prostu to bronimy. Bierzemy znowu kolejnego boosta i spróbujemy sobie podświrować coś w powietrzu, myk. Myk i mamy strzał na trzy do jednego. No i idealnie. W ogóle pod spód mi się strasznie <laughs> świeci na niebiesko, nie wiem, o co chodzi, ale chyba jak się jest po niebieskiej stronie, to po prostu mój ten czarny kolorek w Bakkesmodzie, który sobie ustawiłem, nie wyrabia i musimy to wybronić. <laughs> Mamy fajnego save'a, jak mam być szczery. Weźmiemy sobie kolejnego padzika i padzika i padzika i wzięliśmy sobie kolejnego padzika. No i patrzymy, co on zrobi. Myk. Raczej nic za dużo <gasps> nie zrobi, ale to skleił. Ja go powinienem challenge'ować, jak on lądował, ale myślałem, że zwątpiłem. Zwątpiłem w jego umiejętności, a tu proszę bardzo, świetnie to pograł i mamy trzy do dwóch, kolejny kick-off. I co? Szczerze, to bym chyba sobie wziął padzika i spróbował ustawić się właśnie na midzie na strzał. Fliknę go i powiedz, że to jest in. Dziękuję ślicznie, cztery dwa. I idealnie wykończona sytuacja, także prowadzenie fajne. Śmig, weźmiemy sobie tą piłę. Kolejny raz, myk, boost. Czy on tu będzie stał? Nie będzie. Podlecimy sobie w takim razie do góry. Myk, jeszcze jeden hit. Myk, jump reset, myk, reset nad nim. pięć do dwóch. Dziękuję ślicznie. Dobranoc. Dobra, kolejna akcja. Znaczy kolejny kick-off, nie akcja. Nawet akcji jeszcze tutaj nie ma. Myk, gościu mnie przebił, ale po prostu <laughs> nic z tego mu nie wyszło. Kolejny bumpik z jego strony. I co teraz? Myk, podbijemy to sobie. W takim razie lecimy w powietrze. Myk.
I łapiemy kolejnego reseta <laughs> i dajemy piękny strzał. No przecież to auto gra wyśmienicie, wyśmienicie się gra tym autem i forfeit. Także tak wyglądają jedynki tym samochodem, moi drodzy. Także moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Naprawdę cieszę się, że w ogóle udało mi się nagrać ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. E, oczywiście ocena dla Hondy to jest dziewięć na dziesięć, no bo nie można dyszki dawać, no bez przesady. Octane jest najlepszy i będę sobie żonglował tym autem, ma zajebisty hitbox, bo jest to hitbox Octane'a. I teraz nie miejcie mi za złe, jeżeli na następnych odcinkach nie będzie Hondy, to po prostu będzie żonglerka. Raz jest Honda, raz Fennec, raz Octane. Także moi drodzy, trzymajcie się cieplutko i do następnego odcinka.